Kochana mamo, zmartwiłem się pewnym pesymizmem, zwłaszcza we fragmencie o zaglądającej starości. O czym ty, mamo, piszesz? Po pierwsze, to jeszcze bardzo odległy moment, a po drugie, nawet jeżeli starość nadejdzie, to nie może być smutna. Ten tak zwany trzeci wiek jest chyba podsumowaniem pracy całego życia. To chyba jest cel, spokojna starość w poczuciu dobrze spełnionego człowieczego obowiązku. Chyba właśnie trzeci wiek, spędzony w świadomości godnego przeżycia, spełnienia obowiązku człowieczego, poczucia spokoju jest tym celem. Życie to biologia, która nieustannie pcha nas do rozwoju. Czy udało mi się zrealizować moje marzenia? Gdybym miał odpowiedzieć jednym słowem, to powiem tak. One były bardzo głębokie, bardzo nieprawdopodobne, wydawało się by się, bo byłem na samym dnie drabiny społecznej we Francji. Tak jak pisałem, zostałem wyrzucony na emigracyjną falę, ale jednak z tyłu głowy, oglądając tą Francję, zawsze chciałem coś takiego mieć, co by mi sprawiło przyjemność i do czegoś dążyłem. Dawać to jest dużo bardziej przyjemne i dużo daje więcej satysfakcji niż branie. I w Afryce mogłem dawać wodę, dawać ludziom, którzy nie mieli tej wody, dla których to było największym skarbem. Praca w Afryce tych 5 lat to była również idealnym odzwierciedleniem tytułu mojej książki Dać z siebie wszystko, to wygrać. Bo ja chciałem wygrać, ja nie chciałem wygrać pieniędzy, ja nie chciałem wygrać posady. Ja chciałem, żeby oni mieli tą wodę i dawałem z siebie wszystko, bo jak kiedyś policzyłem i napisałem do mamy, ja miałem 130 studni do odwiercenia na obszarze, no olbrzymiej, może nie połowy, ale olbrzymiej ilości i ja musiałem w każdej wsi, w tych 130 wsiach być po 4 czy 5 razy. Bo raz, żeby znaleźć wodę, potem, żeby nadzorować wiercenie, potem, żeby zrobić badania hydrogeologiczne, potem, żeby zrobić animację, czyli to uwrażliwienie, czyli dałem z siebie bardzo wszystko i na końcu osiągnąłem to, co osiągnąłem. Moim zdaniem to był sukces i to jest jeden z kolei ten element szczęścia.
Zawsze chciałem coś takiego mieć, co by mi sprawiło przyjemność i do czegoś dążyłem. Na przykład do tego, żeby mieć własną firmę. Bardzo mi się podobało, kiedy jeździłem, widziałem te małe firemki we Francji, żeby mieć taką samą, ogrodzoną, ładną, z flagami polskimi, tak jak widziałem w Stanach Zjednoczonych. To, co widziałem na Zachodzie, chciałem zaszczepić w Polsce. Pracowałem w hotelarstwie, chciałem mieć możliwość goszczenia ludzi, bo taka powinna być idea hotelarstwa. Udało się. Mam mały pensjonacik, dużą firmę, więc jeżeli mogę odpowiedzieć tym jednym słowem, tak, udało mi się otrzymać to, o czym marzyłem, jak również cel, dla którego wyjechałem, a mianowicie, żeby dać solidne podstawy dla rodziny do rozwoju. Więc do dalszej drogi, do możliwości pomnażania tego, co ja zrobiłem. Tak, spełniłem moje marzenia.